Siemanko, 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 siemanko. To jest kolejny odcinek z naszej gierki zombiaki. Tu macie 2% szczepionki, 1 Evolve, 14 dni, 5,5, 5, 5 i 8, 5%, prawie 6% zabitych ludzi na ziemi. Prawie 6. No i tutaj gdy jeden odcinek mi się nie nagrał, za to przepraszam, dlatego mogę mieć niektóre na przykład tego, takiego o tego, o tego, o tego i o tego, nie będziecie widzieć, ale nawet nimi nie grałem. Nie grałem nimi. Grałem jedną grę w Kanadzie i rozwaliłem chyba tylko wtedy jedną pracownię, albo to jest w drugim odcinku, albo w trzecim się stało. Ale ta pracownia to już to była, tylko po prostu nie walczyliśmy nawet z bossem. To teraz używamy naszej mumie i tego, który zwiększa atak. Mamy łapki i ten, ale on szybko pada, ma mało HP. Możecie wyjść. Zobaczymy, jak działa ten goryl. Nawet nie musimy. Tak łatwo to idzie. Damy dwa zarażenia. Mamy już winka. Odcinki są po 10 minut. Zapamiętajcie, odcinek jest odcinek, przerwa, odcinek, przerwa. Dlatego nagrywam dużo odcinków na zapas. Będę miał takie dni jak ten, czyli wolny. I mamy jednego stolejta. No, ja nie chcę takiego jednego stolejta, będę miał trzy, będę mógł zrobić sobie. Ale też będę potrzebował innych. Coś tam odkryli, coś tam w naszej krwi zombiaków. Jak ktoś by nie wiecie, tak jakiś zombiak zginie w tej grze, no to po prostu nie wiem, tak to będzie działać. Dobra, mam wszystko już poulepszane. Tu nic nie mamy na razie, ale mamy dużą DNA. Mamy dużo tego DNA. DNA mamy bardzo dużo, ale kolejna laboratorium. To teraz lecimy. Tam jest boss, jakiś tam agent. Nie pamiętam. W Fortnite on jest. To jest... Nie pamiętam już. Jak chcecie odcinek z jakiejś podróbki Fortnite, na przykład podróbki Minecrafta, to piszcie w komentarzach Minecraft pyly. Jak będziecie chcieli jakieś podróbki Minecrafta albo jakieś gry. Napiszcie, jaką będziecie chcieli grę mobilną na telefon. Jeśli to będzie jakaś gra na przykład typu Fortnite, nie, nie jest zablokowane.
Google i Apple zrobiło tak, czy chcecie płacić czy Fortnite zrobiło tak, czy chcecie płacić więcej, czy mniej. Dlatego na telefonach nie ma. Mam na innym telefonie, ale nie mogę zrobić czwartej tej. Nowego sezonu nie mogę pobrać. Tam da się pewnie jakoś pobrać nielegalnie, jakieś tam inaczej na telefon. Nie przez sklep Play, ale może przez jakieś tam strony można pewnie wejść. Nasze zombiaki wyglądają w tej chwili tak. Ja miałem gdzieś dotąd te zombiaki. Ja bym chciał na pewno... Tu są te wszystkie. O! To jest super. To jest alien. To jest, nie wiem, to jest bakłażan. To jest bakłażan, to już teraz ruszamy się na tą pracownię, bo nie może być tak, że oni będą szukać naszej O! Już trzy osoby zarażone. O! Żołnierz! Żołnierz ma więcej HP niż... To jest normalny zombiak z większej, który ma więcej HP. To jak możemy, to możemy tak zrobić. Ta mumia jest silna, bo ona daje zombiaki i używa łapek, z których wychodzą zombiaki. Ona jest potężna, jeśli jest o ten, on daje atak. On daje, że więcej biją. Czekam na Yetiego, jak będę miał, bo Yeti to jest taka postać, która nikomu nic nie zrobi, bo jest taka OP. Bo po prostu ktoś na nią patrzy, od razu pyk, nie żyje. Tylko Yeti ma, to jest minus, że on ma mało HP. Będę musiał go poulepszać, poulepszać i potrzebujemy około, żeby był taki bardzo, około, żeby był taki bardzo, bardzo silny, tak z 100 tych normalnych zombiaków, żeby było jakiś sens go używać. To zwiększymy sobie cyk i szlam zwiększymy, bo ten szlam jest... Już możemy, mamy pracownię. Najpierw chyba trzeba teraz będziemy, jak pokonamy tą pracownię, będziemy zarawać cały świat. Już mamy połowę odcinka. A my już mamy kolejną pracownię. Cyk. Tutaj już nie robimy, że po prostu dajemy jednego zombiaka, zobaczymy, co się stanie. Szybko to musimy robić, bo odcinek są po 10 minut, czyli już nagrywam te odcinki godzinę, jeszcze montować trzeba. Dlatego czekam, pamiętajcie, będzie na 40, na 50 subów będzie nowa piosenka.
To albo nawet mogę wrzucić na 26 subów. Będzie się nazywać Żółw. No ta żółw. Wiem już, jak to już nawet mogę to nagrać z kolegą albo z moim bratem. Miała być czarna postać jest od lat, nikt nie ma szans uciec z miasta. Wszystko jest przejęte przez tajemniczą armię. No to nawet spoko brzmiało, ale oczywiście zgadnij, co się stało. Zgubiła mi się. To miała być czarna postać na moim Instagramie, czego nie będziecie mieć linku w opisie. Będziecie, nie będzie tego linku, mogę go spróbować, czy będzie. Wkleję może link do mojego Instagrama, tam są różne o różnych grach, różne tam są gry pokazane, na przykład w Pokemonach, których nie ma na naszym kanale, bo nawet nie będzie, może jakieś eventy domowe lecą, burgerka i zarażenie. Teraz po prostu dajemy wszystko, co się da, czyli dwie osoby, zarażenie burgerka. To tak, to jest silny, on cały czas te łapki daje swoje. Tym większa mapa, tym on może dać więcej łapek, dlatego ma nieskończoność, bo to jest duża mapa. No, tam damy burger. Burger. Kto się nie oprze takiego pysznego burgerka zjeść? Nie wiem. Tylko ktoś chyba chce, nie, lubi burgerów. A, przegraliśmy, bo nie zdążyłem stawić. Ale mamy ten próg, mamy próg. Jak będzie już czerwony, to wtedy będzie boss. No, nie chcemy większej statutu. Byśmy mieli tu, ale... O, mamy! Kruger, na speeda. To zobaczymy, jak będzie się szło. Bo na razie jesteśmy na tyle silni, że nie potrzebujemy... Kogoś tutaj nie potrzebujemy, na przykład tego. I pokażę, jak działa Kruger. To jest Pumpkin Head, ale ja na niego mówię Kruger, nie wiem dlaczego. I on daje speeda, będziemy mieć strach, atak i speeda. To gdzieś tu zaczniemy infekcję naszą. Trzeba zaraz być policjanta. Na przykład o tu, oni wolniej biegają. Oni jeszcze tam, o ten Kruger mam bardzo, bardzo mało HP. I już nie żyje. No bo on ma...
Nawet go nie postawiłem. A, on jest, no na razie jest wytrzymały. O, Kruger on ma... O, teraz będzie ostatnia bitwa i kończymy odcinek. Nagram, no ta seria bardzo będzie fajna. Polecam ją oglądać. Będziemy próbowali przejść grę. Jak ten się świat nie uda, będziemy robić, dopóki nie przyjdziemy tej gry. Więc widzicie, mamy już troszeczkę tego miasta strach. To już będzie druga pracownia, jaką zniszczymy, ale tu jest boss. Jak tutaj weźmiemy, no to może pójdziemy w speeda. Na razie ta armia spoko idzie, bo ma te silne stworki. Dobra, ostatnia walka i kończymy odcinek! Już więcej nie będę nagrywał dzisiaj, bo nie wiem. O tak. Tu damy na środek pyk, granat i Kruger. Cyk. Solidera jednego trzeba dać. I speeda. I tam zaczniemy dawać jakieś bombki. Może ten... To jest ten gościu to chyba coś, jakieś witaminki brał. Jakie on witaminki musiał brać? Solider tutaj damy kolejnego. Nie wiem, czy wejdzie Max, ale raczej nie, bo już nie mamy. Wszyscy zginęli, bo czas. Ale chociaż mamy te bumbumki. Dwie, trzy osoby zostały. On jak zginie, to jeszcze daje infekcję. O. Ja już nie będę dał. No to przegranka. Trzy osoby zostały do zabicia. 11 minut już trwa ten odcinek. Coś tam bla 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 bla. Nie chce mi się czytać po angielsku jeszcze to zresztą. I reklamy. Tego nienawidzę w tej grze, ale na pewno nie ma jakichś premiumów, nie ma jakichś innych rzeczy. To jest już koniec odcinka, czyli zombiaki. Pa, pa.